Cześć wszystkim, z Wami Wika. Spotykamy się w czwartek i dzisiaj mamy premierę nowej zdrapki. Zdrapka się nazywa Pastelowe dziewięć. Główna w tej zdrapce dwieście tysięcy złotych. Szukamy dziewiątki, nie pastelowe, tylko czarne i takie granatowe, które mnoży razy dwa przypisaną do niego kwotę. Yy, Stopni wygranych, stopni wygranych mamy dziewięć, nic nadzwyczajnego. Na premierę zakupiono było osiem zdrapek i jedną ja wydrapałam przed odcinkiem i co mogę powiedzieć? dwadzieścia złotych mam. Trafiłam tutaj dwie te e, granatowe dziewiątki, e, które mnożą razy dwa i mam dwadzieścia. Numer zdrapki tej siedem. A tutaj mam zdrapki o numerku trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, czterdzieści cztery i czterdzieści pięć. No, trzymajcie kciuki, żeby coś mi tutaj się udało. Myślę, że możemy już zacząć i będę drapać po kolei. Zaczniemy od tego numerku trzydzieści jeden. Szukamy dziewiątek, wyżej już wspomnianych, czarn-, czarnych i granatowych. Zaczynamy od czwórki, następnie trójka, piątka, trójka, ósemka, piątka, szóstka, siedem, osiem i ostatnia na tej zdrapce niestety jest siódemka. No i zdrapka o numerku trzydzieści jeden jest przegrana. No to drapiemy następną, to jest numerek trzydzieści dwa. Szukamy dziewiątek i tak dwa, cztery, osiem, sześć, cztery, osiem, pięć, trzy, pięć i siedem. Numer trzydzieści dwa niestety również jest przegrany. No to drapiemy numerek trzydzieści trzy. Szukamy dziewiątki. I tak, dwa. Mamy czarną dziewiątkę. Super. cztery, trzy, trzy, pięć, cztery, osiem, sześć i siedem. A czarna dziewiątka nam przynosi zwrot w postaci pięciu złotych. Super. No to następna zdrapka będzie o numerku trzydzieści pięć. Zobaczymy, co tutaj będzie. I tak, siódemka, trzy, pięć, osiem, sześć, dwa, pięć, osiem, cztery i cztery. Zdrapka o numerku trzydzieści pięć niestety jest przegrana. Szybko leci. Nie lubię takich premier. No i drapiemy numerek trzydzieści sześć.
Dobra. Hmm, a słuchajcie, wiecie co? Ja tutaj patrzę, że tutaj te zdrapki jednak e, z różnych paczek. No. Tak, coś tutaj się zakradło z innej paczki. No dobra, drapiemy. sześć, osiem, cztery, cztery, trzy, trzy, dwa, piątka, siódemka i ostatnia szóstka. trzydzieści sześć niestety jest przegrana. No to drapiemy dwie ostatnie zdrapki. Boże, jak szybko to wszystko poszło. czterdzieści cztery i czterdzieści pięć. No to zaczynamy drapać. czterdzieści cztery, pięć, osiem, sześć, cztery, siedem, cztery, trzy, siedem, osiem i trzy. No czterdzieści cztery niestety jest przegrane. No to drapiemy ostatnią na dzisiaj, siódmą zdrapkę o numerku czterdzieści pięć. Szukamy tych dziewiątek. I tak, sześć, osiem, cztery, cztery, siedem, dwa. Mamy dziewiątkę, no super. trzy, pięć i trzy, a potem dziewiątką mamy zwrocik. No to co ja mogę powiedzieć? Jak na premierę to mam e, dziesięć złotych z trzydziestu pięciu, a jak mówić ogólnie, no to mam e, trzydzieści z czterdziestu. Więc na premierze poszło średnio, a ogólnie dość spoko. Ta jedna zdrapka, którą niestety wydrapałam poza odcinkiem, dała dwadzieścia złotych i uratowała tak by całą moją premierę prywatnie i, i na kanale. Bardzo się cieszę. Myślę, że jeszcze będę drapać tą zdrapkę. Kupię te, jeszcze tam mamy sporo podobnych <laughs> zdrapek w podobnym stylu drapania. Boże, jakiś pojedynek. Zmierzymy ich ze sobą. I dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście tutaj ze mną, dziękuję, że komentujecie i subskrybujecie. Ściskam wszystkich mocno. Pa!